Dzień dobry. Wybrałem się w pewne miejsce na wzgórze nazywane Trzy Lipki tutaj w Bielsku Białej, ponieważ jest to taki fajny punkt widokowy. Punkt widokowy, który pozwala nabrać pewnej szerokiej perspektywy. Ja też chciałbym spojrzeć na coś, o czym już mówiłem, z nieco innej perspektywy. Dzieliłem się taką myślą w postach na grupach na Facebooku, że to nasze zegarkowe hobby oprócz samych zegarków i stricte z tym związanych tematów ma jeszcze jeden taki fajny efekt uboczny. Możemy poznać ludzi, a ciekawych ludzi, zaprzyjaźnić się z nimi i generalnie rzecz biorąc spotkać takie bratnie dusze w tym naszym szaleństwie. I ja też miałem takie szczęście, że spotkałem taką bratnią duszę, dzięki której mogę dzisiaj mieć ze sobą trzy zegarki Longina. Żeby nie zdradzać tożsamości tej osoby, nazwę go mister J. I to właśnie dzięki misterowi J mam dzisiaj ze sobą trzy Longiny. Jeden jest mój, a dwa inne są jego. Ale to nie wszystko, bo jest coś więcej w tym spotkaniu i w tych rozmowach niż tylko same zegarki. Mianowicie to, że to moje ostatnie wynurzenia na temat Longinów zostały mocno skrzywione przez to, gdzie miałem z nimi kontakt i że anturaż, czy miejsce, czy, czy ekipa, którą mi towarzyszyła wtedy, nie do końca robi im dobrą pracę, dobrą robotę. Generalnie rzecz biorąc, że źle trafiłem. A same zegarki? A same zegarki zdecydowanie są bardzo ciekawe, nie tylko ze względu na historię marki, ale też na to wszystko, co sobą prezentują. Przyjrzyjmy się bliżej. Te trzy Longiny, które pozwalają mi się bardziej zapoznać z tą marką, to trochę różne zegarki. Jeden jest, przynajmniej z mojej perspektywy, bardzo wyjątkowy, bo limitowany, ciężko dostępny i dorwać go w swoje łapki to właściwie swoisty rodzaj wielkiej okazji, być może nawet zaszczytu. Mam tu na myśli Longina Military tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Zegarek duży, zegarek chyba na unitasowym werku, jeżeli dobrze pamiętam, ale zegarek wykonany wręcz fantastycznie, taki, który pokazuje, co Longines potrafi zrobić w sposób dość nieoczywisty, w sposób nawiązujący do swojej historii, a muszę przyznać, że jako marka oni ostatnio, przez ostatnie dwa lata, tak mniej więcej, w mojej opinii, W najbardziej przemyślany i sensowny sposób sięgają do swojego historycznego katalogu zegarków. Wyciągają z niego naprawdę świetne perełki i potrafią je zreinterpretować w sposób nowoczesny, jednocześnie nie odbiegając od tego, co było kiedyś. Mi się to podoba. Co do jakości wykonania i tak dalej, to jest zegarek w koncepcji bardzo prosty, militarny, ale dopieszczony. Tutaj czuć to, że jest zrobiony z pomysłem, wszystkie szlify siedzą elegancko, w taki sposób, że aż nieco to nie przystoi zegarkowi, który powinien być gdzieś używany w okopach. Pozostałe dwa zegarki są mi zdecydowanie bliższe, ponieważ jeden z nich to Longines, którego kupiłem i który już pokazywałem. A partnerem do rozmowy czy do porównania jest Flagship. Zegarki, które są z zupełnie innej bajki, jeżeli chodzi o porównanie względem pokazywanego przed chwilą Military Heritage. Z uprzejmości dla obydwu tych sztuk nie będę się tutaj silił na jakiś rodzaj porównania czy wyłonienia, który jest lepszy, bo, bo myślę, że ciekawszym aspektem jest to, jak różnie można zrealizować zegarek elegancki, który nawiązuje do historii marki. Aby się temu lepiej przyjrzeć i móc te zegarki pokazać w nieco precyzyjniejszym ujęciu, myślę, że trzeba się przenieść do naszego zegarkowego studia. Lądując już w anturażu studyjnym, warto przyjrzeć się tym zegarkom, a żeby oddać im sprawiedliwość, pokażę bliżej tego oto Heritage Military. Jak wspomniałem, to swoisty kawał zegarka na Unitasie z limitowanej serii, który bardzo mocno nawiązuje bezpośrednio do swojego historycznego pierwowzoru. Tutaj Longines zrobił to, o czym wspominałem, czyli mało przekombinował, nie starał się na siłę zrobić z tego zegarka czegoś nowoczesnego, skupił się na tym, żeby odwzorować i nawiązać bardzo bezpośrednio do oryginału czy pierwowzoru. Wykonany jest, mimo tego, że dość estetycznie, to bardzo, ale to bardzo precyzyjnie. Świetne szlify koperty, naprawdę wykonane z pietyzmem. Kanty zaznaczone jak trzeba. Tarcza, choć prosta, to jakaś taka kunsztowna. No i też nakręcanie tego unitasa to swoista poezja. Naprawdę zegarek bardzo interesujący. Choć odbiegający od mojego klimatu i tak jak wspomniałem, field watche czy zegarki wojskowe to nieco nie moja bajka. Przyjrzyjmy się bliżej tym oto dwóm elegantom.
Conquest i Flagship. Jakże podobne, a jednocześnie jakże inne pomysły na zegarek. Podobne dlatego, że i jeden, i drugi to eleganty, zegarki do garnituru, zegarki bez wyszukanych koncepcji, które skupiają się na tym, żeby były eleganckie. Flagship w tym ujęciu tutaj to bodajże trzydziestodzewięciomilimetrowa koperta. Jest zdecydowanie bardziej delikatny, jeżeli chodzi o to, co dzieje się na tarczy. Dzięki swojemu rozmiarowi jest też nowocześniejszy w ujęciu, bardziej przystający do tego, co widzimy dzisiaj na rynku. Nie jest to może zegarek duży, ale też nie jest to retro maluch. Klasyczna subsekunda umiejscowiona w okolicach godziny szóstej, bez dodatkowych indeksów i jakichś komplikacji na tarczy, myślę, że tylko dodaje mu tego delikatnego, dyskretnego, eleganckiego uroku. Okienko daty na godzinie szóstej nieco blisko środka tarczy, no w moim spojrzeniu jest nieco dyskusyjne. Za to w departamencie jakości wykonania i pomysłu na kopertę i to wszystko nie można się niczego przyczepić. Właściwie większość tych rzeczy można by też przytoczyć, jeżeli chodzi o tego Conquesta. Większość, bo ze względu na inne proporcje, bo i trzydzieści pięć i pół milimetra średnicy koperty sprawia, że tarcza jest nieco gęściej zabudowana indeksami, a same indeksy też są stosunkowo wydatne. Muszę powiedzieć, że w połączeniu z akrylowym szkłem, które jest wypukłe i sprawia delikatne dystorsje przy oglądaniu, całość tego zegarka mi osobiście sprawia wielką, wielką frajdę. Nie mogę też nie docenić odwagi i swoistego wyrazu indywidualności przez umieszczenie okienka daty na godzinie dwunastej. Sprawia to, że zegarek przynajmniej w moich oczach nie jest nudny i całkiem mi się podoba. Ze względu na swój rozmiar, na mojej siedemnastocentymetrowej ręce odnajduje się chyba nieco bardziej elegancko niż flagshipowy kolega. Ale to tylko moje spojrzenie czy moja opinia. Prawdopodobnie mocno zniekształcona tym, że fizycznie to jednak mój zegarek. Zarówno jedna, jak i druga propozycja, muszę powiedzieć, że są bardzo, ale to bardzo ciekawe. Są to też zegarki dość drogie, jakby na to nie spojrzeć, Longines dość uczciwie się teraz wycenia, jeżeli chodzi o ceny katalogowe takie dla nowych sztuk. Czy są warte aż takich pieniędzy? Tak jak ostatnio mówiłem, staram się patrzeć teraz na zegarki przez pryzmat ich marek i przez pryzmat tego, co dostajemy, do czego mamy dostęp niejako symbolicznie, czy per historia chronologii.
w przypadku, gdy decydujemy się na jakąś markę. Ale tak uczciwie rzecz biorąc, to katalogowe ceny są dość wysokie. Mi udało się upolować tego oto Conquesta jako zegarek używany, co prawda niedużo, ale zawsze w bardzo atrakcyjnej cenie i w takich pieniądzach myślę, że jest to ciekawa propozycja. Kiedy myślę o tych trzech zegarkach i myślę, co one pokazują o marce Longines, to pokazują jej bardzo fajne oblicze. Są wykonane precyzyjnie, z pietyzmem i pomysłem, a to bardzo doceniam. Nie miałem jeszcze do czynienia z bardziej sportowymi zegarkami oprócz Spirita, o którym już wspominałem, i kiedyś pewnie to jeszcze nadrobię. Ale jak na razie Longines jako marka i Longines jako zegarki robią robotę. Podsumowując, mogę tylko powiedzieć, że muszę oddać Longinom, co się im należy. To bardzo fajne zegarki. Pochodzące od marki, od brandu, który ma długą i zacną historię. Te, z którymi miałem kontakt, są zrobione naprawdę dobrze i potrafią cieszyć oko i wykonaniem, i pomysłem, i technologicznymi detalami. Nawet Spirit jest yy, wykonany dobrze, choć podtrzymuję swoją opinię, że jego uszy są nieco za długie. Jakby były deczko krótsze, byłby to zegarek idealny, ale nic nie jest idealne. Powiem też, że ważnym aspektem jest ten poruszony wcześniej, związany z tym, jak możemy obcować z poszczególnymi zegarkami, z poszczególnymi rzeczami ogólnie. W moim kontakcie pierwszym z Longinem zabrakło tego czegoś i to coś nie wynikało z samych zegarków. Zabrakło troszeczkę anturażu. A już spotkanie z kimś, kto z marką miał więcej do czynienia, z mister J, i możliwość chociażby nieco bardziej emocjonalnego porozmawiania o tych zegarkach bardzo mocno zmieniła moją percepcję. Także mam w zanadrzu jeszcze obiecane właśnie przez mister J odwiedzenie innego miejsca, gdzie o Longinach będę mógł co najmniej porozmawiać. To tyle w odniesieniu do tych moich wcześniejszych wynurzeń na temat tej marki. Na koniec jeszcze w ramach takiego małego ogłoszenia pochwalę się, że udało mi się w miarę sensownie przeprowadzić operację sprzedaż zegarków i zredukować kolekcję, a to wszystko miało na celu złapanie jeszcze jednego ostatniego króliczka, który chyba uzupełni ten koncept kolekcji zorientowanej czy budowanej z perspektywy brandów marek. Wiązało się to z pewnymi ruchami, których nie zakładałem, mianowicie sprzedałem mojego Christophera Warda G M T, ale zastąpię go innym G M T. Mam nadzieję, że czymś bardzo ciekawym. Jak dobrze pójdzie, już bardzo niedługo unboxing. Także znowu będzie się działo. W tym filmie to tyle. Dziękuję i do zobaczenia.